Dzień dobry, Norbert Zięba i Klaudia Cybulska, magazyn Nie Wyłączaj Kultura, w nim między innymi informacje o koncertach składających się na dziewiąty Festiwal Wielki Ogień imienia Miry Kubasińskiej, jednym plenerze i dwóch wystawach fotograficznych oraz seansach nowych filmów w kinie Etiuda. Postaramy się także przypomnieć laureatów poprzednich odsłon festiwalu imienia Miry Kubasińskiej. Nieważne. Taki prowokacyjny tytuł nosi wystawa eksponowana od dziesiątego lipca w Galerii Fotografii Miejskiego Centrum Kultury. Składają się na nią prace czterech artystów fotografików, którzy po raz pierwszy połączyli siły, by premierowo właśnie w Ostrowcu Świętokrzyskim zaprezentować swoją zbiorową ekspozycję. Dotyczy to Wojciecha Beszterdy, Zofii Kawalec-Łuszczewskiej, Stanisława Pręgowskiego i Piotra Speka.
Inspiracją do tego były działania naszego kolegi Piotra Szpeka, który wpadł na taki pomysł, że może spróbować razem pokazać. Oczywiście wszyscy prezentujemy różne dziedziny fotografii. Mamy, każdy z nas ma indywidualną swoją drogę twórczą. Tym niemniej doszliśmy do wniosku, że taka wystawa może być takim rodzajem pochwały różnicy. Każdy z nas jest różny, każdy z nas ma swoje ważne rzeczy, ale dla innych mogą być nieważne, stąd to zachwianie i dysonans w samym tytule wystawy.
To już próbowaliśmy wyjaśnić genezę.
Do, dokładnie i myślę, że to po prostu ważne dla nas. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie. Pierwszy raz ze sobą w czwórkę wystawiamy. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie, ale jest to taki zaczyn.
Patrząc na to, co już pan tu eksponuje, to chyba pana małe formaty nie interesują, odnoszę takie wrażenie.
Interesują również, oczywiście, bardzo chętnie pokazuję prace w mniejszym formacie, które są takie do intymnego oglądania. Te prace odnoszą się do materii i znaków. Znaki są w małym formacie, są pewnym rodzajem przezroczystości, odniesieniem takiej kalki wizualnej, która nas otacza, którą oglądamy właściwie codziennie i obok której przechodzimy obojętnie. Podobnie tutaj z tymi dużymi formatami tych materii, które są takim zadawaniem pytań o sedno, co w tej materii, co, co w tych materiach jest właściwie.
Właśnie, jakiego określenia powinniśmy używać w odniesieniu do tych dużych prac?
Może całuny. To są to takie całuny w stronę i ukłony w stronę natury.
Jaką techniką powstały?
Nie, to jest normalnie fotografia analogowa wykonana tradycyjnie aparatami, po czym rzeczywiście cyfrowo negatyw zeskanowany i, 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 i wydrukowany po prostu na drukarce cyfrowej.
Ja to robię, jak niektórzy mówią, całe życie. Złośliwi mówią, że mama mnie utrwalaczem karmiła <laughs> zamiast mlekiem. No ale rzeczywiście bardzo długo to robię i właściwie uprawiam fotografię przede wszystkim czarno-białą, tą bromową. Oczywiście czasami posługuję się również cyfrą. No, takie, takie czasy, taka technologia. No, czasami, żeby łatwiej było, to właśnie sięgam po cyfrowy sprzęt, ale generalnie fotografuję, robię właśnie fotografię czarno-białą i gumę. To są te...
Ale techniki najbardziej archaiczne, czyli otworkową fotografię też pan i dowód na to na ścianie za, za panem.
A otworkową też, jak najbardziej, oczywiście. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. No, zaliczam to wszystko razem do, do fotografii czarno-białej, nie? Bo to w końcu nie jest dla mnie istotne, czy to jest tak robione, czy inaczej. Yy, zwracam uwagę przede wszystkim na efekt, jaki chcę osiągnąć.
Ta guma, o której pan wspomniał, to jest chyba technika, no w tej chwili już chyba unikatowa.
To jest technika tak, dość stara i unikatowa. No jest w tej chwili w kraju kilka osób, które to, kilkanaście nawet powiedziałbym, które to robią. No jest to technologia o tyle, o tyle przyjemna dla mnie osobiście, że ona mi się, ja mogę całkowicie wpływać na, na obraz od samego początku do efektu końcowego, a więc i fotografując, co jest oczywiste, potem oczywiście, potem z kolei jak już robię tą gumę, to sobie steruję tak, jak mi, jak, jak chcę, a więc i barwą, i kadrem, wszystko to, co jest na, na, na obrazie, zależy tylko i wyłącznie ode mnie. Także to jest o tyle, o tyle dobra technologia, można ingerować w obraz bardzo mocno.
Ale chyba pracochłonna dosyć i czasochłonna.
Tak, to jest pracochłonna bardzo. Ja zawsze mówię tak, że to nie jest nawet tak strasznie trudne, ale jest bardzo, naprawdę bardzo pracochłonne. Jeden obrazek robi się kilkanaście dni, nieraz nawet kilka tygodni. Także zresztą to jest tak charakterystyczna technologia, że zanim się to skończy, to jeszcze nie do końca wiadomo, jaki będzie efekt końcowy, że tak powiem. I to, to trzeba bardzo ostrożnie postępować i, i oczywiście no, trzeba się znać trochę na tym, na tej teorii barw, na tym wszystkim, wiedzieć, jak te barwy łączyć i tak dalej. Każdy kolor przecież wświetla się oddzielnie i wywołuje, także to jest, to jest rzeczywiście bardzo, bardzo pracochłonna, ale ja uważam, że bardzo przyjemna technologia.
Wystawa Nieważna będzie eksponowana w Ostrowieckiej Galerii Fotografii Miejskiego Centrum Kultury do końca sierpnia. Nieco dłużej dostępna będzie plenerowa ekspozycja w Parku Miejskim towarzysząca dziewiątemu Festiwalowi Wielki Ogień imienia Miry Kubasińskiej, również przygotowana przez pracowników Galerii Fotografii M C K.
Zdjęcia pochodzą z prywatnych domowych archiwów Piotra Nalepy, Romana Kubasińskiego, Krzysztofa Błażewicza oraz Grzegorza Gołębiowskiego. One zostały nam przekazane, myśmy je zeskanowali, podretuszowali, przebrali oczywiście, no i ułożyli w jedną całość.
I w sumie ile udało wam się prac wyselekcjonować do ekspozycji?
W tą właśnie tą wystawę. Plansz będzie eksponowanych trzydzieści jeden plansz, czego samych prac będzie dwadzieścia dziewięć bodajże. W piątek, na sam początek Wielkiego Ognia, wystawa będzie prezentowana tutaj właśnie na uliczce Miry Kubasińskiej. Będzie, że tak powiem, ścieżką zapraszającą na spektakl, który odbędzie się w kinie, a następnego dnia w sobotę rano wystawa wędruje już w swoje miejsce docelowe, będzie w parku na głównej alejce.
I tam jak długo będziemy mogli ją oglądać?
No najprawdopodobniej dopóki deszcze i śniegi nie, nie zmuszą nas do zdjęcia jej.
Czyli do końca tego sezonu na pewno, tak? Na zakończenie sekwencji fotograficznej naszego magazynu wspomnienie ubiegłotygodniowego pleneru w Ożarowie i okolicach z udziałem kilkunastu członków fotoklubu Galeria M C K.
W dniach od trzeciego do piątego lipca członkowie Fotoklubu Galeria M C K wzięli udział w plenerze zorganizowanym przez Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Ożarowie oraz Cementownię Ożarów. Muszę powiedzieć, że Cementownia Ożarów od kilku lat wspiera nasze wydawnictwo albumowe i teraz wzięliśmy udział w takim właśnie plenerze, gdzie, gdzie też będą nasze zdjęcia, bo był to plener malarski, rzeźbiarski i nasz fotograficzny po raz pierwszy. Także dla wielu członków naszego klubu było to fajne spotkanie, jakieś nowe znajomości i propozycje do wspólnych, wspólnych działań i wystaw i na pewno w przyszłym roku też, też tam się znajdziemy.
Ilu fotoklubowiczów brało udział w plenerze?
W sumie nas było dwanaście osób. Z, z taką bazą była miejscowość Nowe nad Wisłą, gospodarstwo agroturystyczne pana Sawickiego.
Pana Sawickiego, jak sądzę.
Tam właśnie od wielu lat są te plenery organizowane. Pokłosiem tych plenerów rzeźbiarskich są rzeźby ustawione wzdłuż tam drogi.
A co będzie pokłosiem fotograficznego pleneru, gdzie powstawały zdjęcia przez was wykonywane?
No będzie wystawa, będzie wystawa, a część zdjęć cementownia wykorzysta do swoich wydawnictw albumowych, do prospektów i tak dalej.
Bo zdjęcia powstawały głównie na terenie cementowni i eksploatowanych przez nią kamieniołomów.
Tak, w sumie warunki były bardzo ciężkie, bo, bo ta temperatura i tak dalej, ale ten materiał, który jest już, który już istnieje i na stronie, świadczy o tym, że nawet w takich warunkach członkowie sobie poradzili z taką aurą, czyli upałami.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym jak zwykle zaprosić Państwa do odwiedzenia naszego kina. Aktualnie na ekranie wielki hit dla dzieci, dla młodzieży, również dla dorosłych. Każdy się śmieje na tym filmie, a żółte minionki bawią naprawdę bardzo szeroką widownię, jeżeli chodzi o zainteresowania filmem animowanym. Piękna promocja filmu, yy, bardzo wesoły i wdzięczny temat, bardzo dobra animacja, zarówno w trzy D, jak i w dwa D. Oczywiście film dubbingowany. Ponieważ film w pierwszym tygodniu cieszył się dosyć dużą popularnością, postanowiliśmy jeszcze przedłużyć jego emisję na kolejny trzeci tydzień. Także w tygodniu od jedenastego do szesnastego lipca pojawi się ten film w wersji trzy D jeszcze o godzinie trzynastej. To taki, powiedzmy, ukłon w stronę tych, którzy, powiedzmy, gdzieś wyjechali, nie mieli okazji obejrzeć Minionków, a jeszcze bardzo chcieliby to uczynić. Zapraszam więc Państwa bardzo serdecznie do, do obejrzenia najnowszej animacji w trzy D bądź w dwa D Minionki. Drugi tytuł, który tym razem jest adresowany do widowni nieco starszej. Tym razem powraca w nowej trylogii nowy film Terminator Genisys w wersji trzy D, dwa D, Arnold Schwarzenegger oczywiście w jednej z ról głównych. Film będziemy wyświetlać przez dwa tygodnie do szesnastego lipca. On na ekranie pojawi się tak samo w pierwszym tygodniu będą trzy seanse wyświetlane o godzinie trzynastej wersja trzy D, o osiemnastej czterdzieści pięć również wersja trzy D, natomiast o dwudziestej pierwszej zagramy wersję dwa D. Na y, seansach dwóch film będzie wyświetlany między jedenastym a szesnastym lipca. Pozostaje seans wieczorny o osiemnastej czterdzieści pięć w wersji trzy D i o dwudziestej pierwszej w wersji dwa D. Kolejny film, kolejna animacja, która wchodzi u nas na ekran od dziesiątego lipca. W głowie się nie mieści. Piękna disneyowska animacja, bardzo ciekawie zrealizowana, świetny pomysł. Sądzę, że będzie również święciła wielkie sukcesy, podobnie jak i Mino-, Minionki. Także film, który powinien zainteresować nie tylko tych najmłodszych milusińskich, ale również i ich opiekunów, którzy, mam nadzieję, pojawią się również na naszej sali kinowej. Co z filmów adresowanej do, adresowanych do publiczności nieco starszej? No więc wymienię choćby nawet tutaj dwa tytuły, które mamy w planach w miesiącu lipcu. Od siedemnastego lipca na ekranie komedia Ted dwa. No wszyscy mówią, że to będzie najgorętsza komedia tegorocznego lata i niegrzeczny miś Ted powraca. Ponoć w jeszcze bardziej szalonej i zabawnej historii. Jeżeli chodzi o y, damską widownię, y, panie zapraszamy na y, film Magic Mike X X L. Y, no, film, który poprzednia część y, budziła bardzo dużo, y, du-, duże zainteresowanie wśród widzów. Na ekranie naszego kina, podobnie jak Ted, od siedemnastego lipca. Także najbliższe propozycje wydają się bardzo interesujące zarówno dla dzieci, młodzieży, jak i dorosłych. Zapraszam Państwa do skorzystania z naszej oferty.
Jestem sobie chomik, kogo mogę zwodzę, kogo mogę drażnię, nikomu nie szkodzę. Nikogo nie kocham i też nienawidzę, choć mnie nikt nie widzi, ja co zechcę Gdzie chcę tu i tam, jak chcę wyjdę sam, tam, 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 tam. Gdzie chcę tu i tam, jak chcę wyjdę.
Koza, ona promieniuje ciepło. Koza, kiedy wszystko skrzepło. Jesteśmy dziećmi kozy, jesteśmy dziećmi kozy.
Let me love my G T O. Now I wanna drive some more. Across the town and through the sea. Please, baby, sit by me. Let me alone, and baby. Don't tell me that I'm crazy. Save my mind and save my soul. Let me alone.
Wake up! Wake up! Wake up! Wake up! Wake up, make love, got rock and roll. Dance, dance, dance. Wake up, make love, got rock and roll. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance. Wake up, make love, got rock and roll. Down, down, down. Got make love, got rock and roll. Down, down, down. We got a ball white walls and bowling around the town.
Oh, I was sleep for the last day. Come on, baby, just do it again. Look out to the field today. Got make love that rock and roll. Down, down, down. Make love that rock and roll. Down, down, down. We got about one before, round and round. Oh, I was sleep for the last day. Come on, baby, just do it again. Look out to the field today. Do it, do it, do it. Got make love that rock and roll. Wake up, make love that rock and roll. Down, down, down. We got about one more before. Round and round, round and round, round and round.
Miałem złoty róg, dziś mam jeno sznur, go zapalić trzeba. Miałem złoty róg, został jeno sznur, więcej mi nie trzeba. Ani złotych run, ani pawich piór, chwały, ani cepa. Miałem złoty róg, został jeno sznur, zaraz będą wieszać. Miałem złoty róg, dziś mam jeno sznur, biją gromy z nieba. Miałem złoty róg, został jeno sznur, oby nikt go nie miał. Nie ukochał Bóg mordów i miecnót owdowiałych niewiast. Zakop złoty róg, do przepaści wrzuć, więcej im nie trzeba. Panie, przebacz, Panie, przebacz, Panie, przebacz.
Miałem złoty róg, gdzieś mam jeno sznur i gram z wolą nieba. Miałem złoty róg, został jeno sznur, duszy nie zaprzedam. Nie zgubiłem nic, wolę dalej żyć, nie dam się pogrzebać. Nie przeleję krwi, to nie dla mnie zryw, nie pójdę umierać. Panie, przebacz, Panie, przebacz, Panie, przebacz.
Poszłaby za tobą do samego nieba, ale za wysoko, ale za wysoko, ale jak się tego nieba. Poszłabym za tobą do samego piekła, ale za gorąco, ale za gorąco, ale jeszcze bym się spiekła.
Poszłabym za tobą na rozstajnie drogi, ale za daleko, ale za daleko, miasto pełen drogi, hej, hej, hej! Poszłabym za tobą na sam koniec świata, ale mi się nie chce, ale mi się nie chce, więcej za chłopcami, tak, tak!